Kochani, tu nice00lps. Dzisiaj przeprowadzę mój pierwszy wywiad z biedroneczką LPS. Jeszcze coś. Nie czepiać się, bo to mój pierwszy wywiad, więc tak. Zapraszam ją tutaj. Cześć. Cześć. Jesteś gotowa na pytania? Tak, oczywiście. No dobrze. Pierwsze pytanie. Jest ich... A nie wiem ile nawet. Dobra. Pierwsze pytanie. Jak masz na imię w realu? W realu mam na imię Weronika. Dobrze. Bardzo ładne imię. Dzięki. Ile masz lat? Mam 9 lat. Dobrze. Kiedy się urodziłaś? Czyli kiedy masz urodziny? Urodziny mam 24 lutego. A, okej. Ile masz LPS? Mam około 130 LPS. Bardzo dużo. Ja mam mało bardzo. Nie szkodzi. Dobra. Od kiedy zbierasz LPS? Zbieram od około 3, 5 lat. Chyba tak. Dobrze. Masz wypi? Masz wypi? <laughs> Tak, mam świnkę i pandę. Dobrze. Masz zwierzaczkę? Tak. Chomiczka Januszka, króliczka Tosię i dwa małe dzieci Tosie. O, słodziutko. Dzięki. Tak. Co lubisz jeść i pić najbardziej? Najbardziej lubię rosół, mizerię, pierogi i pić lubię soki owocowe, marchewkowe, różne takie. O, chyba lubisz kubusia. Ja lubię bardzo kubusie, jeśli chodzi o takie soki. Nie wiem czemu. Tak. Jakie to już pytanie? Jak się ubierzesz na co dzień? Jak jest ciepło, to top, krótkie spodnie i tenisówki. A, okej. Jakie jest twoje hobby? Moje hobby to jazda konna. O, fajnie. Tak. Jakie rodzaje filmów lubisz? Komedie, dramaty, horrory i filmy o koniach. Fajnie, tak myślałam. <laughs> Tak. Jakie najbardziej użytkowniczki lubisz? Magdalenę, Marię, Monikę, Shio, Sweet Smile 201. Aha. A jakie najbardziej... I kogo pozdrawiasz oczywiście? Pozdrawiam Sweet, Smile 201. Ciebie. A dziękuję. Klacz, na której jeżdżę Goldie. Aha, rozumiem. To dobrze. Dziękuję Ci bardzo za wywiad. Poduszka spadła. A nie szkodzi. Dziękuję Ci bardzo za wywiad, który ja z Tobą zrobiłam. Oczywiście i Ty ze mną też. Dziękuję Ci bardzo. Nie ma za co. Ja też Ci dziękuję za ten wywiad. Pa! Dobrze, teraz takie coś, no takie niby info. Informacja. Kto chce, żebym przeprowadziła z nim wywiad? Proszę, niech pisze w komentarzach, dobrze? Niestety Biedroneczko LPS, chodź tu na chwilkę. Biedroneczko LPS, jeśli to oglądasz, to mam do ciebie takie pytanie. Znaczy nie pytanie, tylko muszę ci coś powiedzieć, że może najpóźniej to pojutrze będzie ten filmik. Ten, co teraz jest. Bo długo mi się nagrywa na YouTube właśnie ten filmik. Ale to tylko dla ciebie jest ta informacja. I jeśli kto chce wywiad, żebym z nim przeprowadziła, to niech pisze w komentarzach. Więc ja już muszę kończyć. Bo tak, no teraz muszę kończyć. Więc pa!